I myślę, że pora już wsypać tak naprawdę.
Tego potwora.
Standardowa procedura. To jest piękna linia produkcyjna.
Ty.
To ty ci powiedziałem, no!
Wow!
Ej, co ty robisz?
Dobra.
Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj zrobimy watę cukrową tak jak Dominik Grupiński. Tak jak wiecie, bądź nie wiecie, Dominik ma swoją watę cukrową, a ja robiłem już w tym momencie, co ja robiłem w sumie? Płatki kitkowe, lody kitkowe, a dzisiaj przychodzi pora na watę cukrową. Tak więc my w tym momencie bierzemy się za przerabianie pudełka, potem robimy watę cukrową, dodamy do tego naszą standardową rzecz, przepraszam, czyli mufinka. Co dodamy do... No żartujesz chyba sobie, że nie wiesz, co dodamy do...
Brokat?
Strzelającą posypę. Brokat w sumie też możemy dodać.
Aha. Ja mogę wziąć brokat do mojego.
Masz brokat?
Do mojego.
Jadalny? Ale nie taki zwyczaj, wiesz...
Do mojego.
Jak do twojego?
Ja też chcę zrobić je.
No dobra, no to co? Ja zaczynam w tym momencie robić piękną watę cukrową, tak jak powiedziałem, ze strzelającą posypą. No to nie przedłużamy, zaczynamy i malujemy to pudełko. Dobra, ogólnie to tak, ja proponowałbym, Mufinka, pomalować to wieczko na kolor niebieski.
Nie, no różowy jak ja.
Różowe? Ale czemu różowe jak ty?
Takie, no bo ja jestem różowy.
Czyli mam zostawić różowe wieczko, tak?
Tak.
Myślisz, że zostawiamy tak jak jest?
No bo czarny i różowy też ładne.
Fu, no dobra, słuchaj, ja bym przemalował je teraz tak jak zwykle na czarno czy na biało teraz? Na biało może być ciężej.
I na czarno.
Nie, ja bym na biało zrobił. Szczerze, na biało i czarne właśnie te emblematy, żeby było coś innego. Nie może być cały czas to samo. Dobra, to ja maluję go w tym momencie na biało. Będziemy... No w sumie to będziecie czekać, aż to A pytanie, czy mamy tyle białego? Zmieniliśmy zdanie, tak będziemy malować na czarno. Zmieniłem zdanie, bo tak jak podniosłem to białe, to mówię, no chyba nam nie starczy. Ja się biorę w tym momencie za malowanie Mufinka, jak będzie mi to wygodnie malować? Ty więcej robisz takich rzeczy niż ja, więc myślę, że powinnaś mi tutaj doradzić elegancko.
No, będzie ogólnie ciężko. Rękę wkładasz do środka i malujesz z każdej strony.
Tak?
Tak.
O, patrz, zobacz, widzisz, kitkowa opaska, to jest.
<laughs> Z naszego sklepu muffinkowo-kitkowego.
I teraz tak, tak nakładam i maluję.
Sklep muffinki.pl, link w opisie.
Myślisz, że to się pokryje fajnie?
Tak, ale będzie się szybko ścierać, bo jest plastik.
Okej, ale to wiesz, to jest nasz prototyp. My dopiero będziemy robić swoją watę cukrową, ja ci mówię. Ja będę mieć wszystko do jedzenia. Chiperki, <gasps> chipsy kitka byśmy zrobili.
Pizza w kształcie kitka.
Pizza. Pizza kitkowa, to by było pyszne.
Pół roku później.
Elegancko maluję, to ma być pięknie zrobione, tak jak moje wszystkie produkty do tej pory. Musi być też elegancko zrobione.
<laughs>
Słuchaj, szykuj nam już te nasze naklejki. Oprócz tego musimy, oprócz naklejek ja bym dał coś nowego. Musi być coś nowego na opakowaniu, żeby wiesz.
Nie kitek, bo to jest szata graficzna ta sama.
No ale no dobra, ja bym właśnie dodał coś, wiesz, że to jest najnowszy trzeci produkt już, no. Trzeci produkt Kitka. Ale powiem ci, że ja to bym mógł zostać malarzem ścian.
Mhm. Murarzem prędzej.
Ścian chyba. Ścian, a nie. Mam problem, żeby obkręcić w tamtą stronę łapkę. Co ja mam zrobić, Mufinka?
No trudno, radź sobie.
O tak, ej, już pomalowałem? Szybko, ja myślałem, że długo to zejdzie. Wow, powiem ci, że jestem zawodowcem już w tym. No nie dziwię się, trzeci raz już to maluję, to nie ma o czym gadać. Powiem wam tak, trochę oczywiście będzie tutaj niedociągnięć.
Ja ci płatki malowałam.
Jak to mi płatki malowałaś?
Ty tylko pomaziałeś na filmie.
Pomagałem. Słuchaj, dramaturgię troszeczkę wzięliśmy. Właśnie, ej, a co z tym całymi, wiesz, opisami tego wszystkiego, to będziemy to robić, czy nie?
Nie, kto się w to bawił?
Nie, bo to jest tylko dla nas, to nie musimy. Dobra. Ładnie to jest pomalowane, czy...
Nic nie powiem.
Mufinka, no weź chociaż mi Palno!
Pięknie.
Ja uważam, że jest sztos, bo o to chodzi, to specjalnie są takie fałdki, czy coś, jak ja bym to fałdkami nazwał.
A, faktura.
Faktura taka specjalnie, no bo co taka płaska, zwyczajny plastik?
Okej, rozumiem.
Nie, u mnie ma być inaczej. Prześwituje. Dobra, nieważne, teraz to niech schnie, to zostawiamy, bierzemy zaraz białą farbę i działamy dalej. Standardowa procedura. No co ty, to jest piękna linia produkcyjna.
No tak, wybacz.
Dobra, ja już w tym momencie ozdabiam nasze piękne, ja bym dużo naklejek tutaj zrobił, tak specjalnie, wiesz, jeszcze.
Ale czekaj, nie byle jakich naklejek.
No. No naszych naklejek, no a przecież no, to chyba najważniejsze, tak? Bo ciężko bardzo się maluje to.
Ze sklepu muffinki.pl Kitek już mi trochę ich zużył, ja też ich trochę pozużywałam. Nawet do mojego własnego lakieru do paznokci, który też robiłam na jednym z filmików, ale reszta
Powiem ci, że strasznie mi wychodzą te kitki dzisiaj. Porażka jest, nie jestem w stanie ich nawet...
musisz poćwiczyć.
No muszę na tym jest bardzo ciężko to. A teraz zaczynamy od naklejek. Ja bym dużo muffinkę dał, wiesz o co chodzi, to z kolaboracją z muffinką, tak.
Dobra. Collaboration, to dlatego ta wieczko będzie różowe.
Tak. Tak i dobra.
Collaboration.
Ty, a może na wieczku jeszcze taką muffinkę nakleimy? Co ty na to?
Nie ubróć.
Myślisz, że na tym czy na wieczku może? Jedną tutaj, a drugą na wieczku. Myślisz? O, tu.
Moja biedna muffinka, nie odchodź.
Elegancja.
Aha.
Teraz mogę jeszcze dużą muffinkę?
No dobrze.
Teraz byśmy na wieczku ją nakleili. Ona by tu idealnie pasowała.
No dobrze.
Ja ci pokażę, o co mi chodzi, jak coś to sobie oderwiesz, dobra? Jak coś to sobie ją weźmiesz, nie będzie problemu. Ale ja ci mówię, że jak ją zobaczysz, to się po prostu zakochasz w niej.
Jasne.
Zobacz. No nie mów, że nieładnie.
Nic nie mówię.
No sztos to wygląda. Ja maluję teraz opakowanie całe dookoła. No i widzimy się już na robieniu naszej pysznej waty cukrowej. Dobra, nasze słodkie pudełko wygląda tak. Tu mamy napis kocie słodkości. Chyba dobrze go napisałem.
O, jak słodko.
Więc wydaje mi się, że to jest sztosik. Tu mamy oczywiście naklejeczkę muffinki. Tu jest naklejeczka muffinki, czyli taka kolaboracja z Muffinaart. I teraz przygotowujemy naszą watę cukrową. Pachnie takim spalonym cukrem, wiesz?
No co ty, bo to jest spalony cukier.
Okej, dobra, tak jak widzieliście nasze opakowanie, ja już tutaj mam gotowe. Oprócz tego, poczekajcie, może wyłączę na chwilę. Nagrzewam w tym momencie moją piękną maszynę do waty cukrowej. Do tego mamy cukier o kolorze niebieskim, mam nadzieję, że taka wata wyjdzie. O smaku candy, cukierków po prostu. Łyżeczkę i myślę, że pora już wsypać tak naprawdę.
Tego potwora.
Zobacz, co tu się stanęło. Ale będzie śmierdzieć teraz wszystko.
O nie.
No chwila nieuwagi, no i no cóż, no, takie życie.
O, już czuję ten spalony cukier.
No, dobra. Uwaga! Wow! Dobra, no niestety. Nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze trochę dosypać, więc już się za to biorę.
Dopiero co tu sprzątałam.
No sprzątasz jeszcze raz.
No bo ja tu sprzątam. No i co robisz?
Nie, jednak nie dosypuję cukru. Trzeba będzie tutaj podkurzać. No to co? Czekamy teraz na watę cukrową po to, żeby wypełnić nasz piękny pojemniczek. No i oczywiście dodajemy coca-colową tą solającą posypę. Mam nadzieję, że tą razem się uda.
I co robi się?
Wiesz co, zaczęła się robić, aż poleciała do góry.
No.
Dobra, mam taką pałeczkę, więc dobra, robimy ją Jak najszybciej.
Bo tamte zużyłeś.
No właśnie nie wiem co z nimi, ale ja ich nie wyrzucałem.
Wiesz co, przez te twoje eksperymenty one już były do wyrzucenia, bo były już spalone.
Aha, możliwe, no możliwe. Dobra, robimy jak najwięcej tej waty cukrowej, żeby wypełnić cały pojemniczek. Mam nadzieję, że wejdzie. Wow, jak tu jest gorąco od tych lamp dodatkowo, ja się tak pocę w tym momencie. Dawaj, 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 dawaj więcej. Uda się na raz, myślisz? Zapełnić pojemniczek? Czy trzeba będzie drugi raz dorabiać muffinka?
Właśnie robię do jego TikToka.
Co?
<laughs> Właśnie robię.
A, TikToka dogrywasz, no.
Tak.
Dobra, dogrywaj TikToka. Ej, myślę, że starczy chyba na jednym. O.
Uj, ile waty!
Wow, ale mi jest gorąco.
Ładnie.
To chyba myślę, że starczy.
Mhm, starczy. Teraz łączymy ją z posypą, tak?
Nie no, teraz wrzucamy ją do tego, do opakowania i posypę dopiero od góry.
Do czego?
Będziemy ją upiększać jeszcze. Teraz upychamy ją w opakowaniu. Gdzie tak to się nagrywa TikTok?
Tak. Pięknie.
Nie chcę wejść, nie chcę wejść! Pomocy, muffinka! Ciekawe, czy Dominik Grupiński też tak robi.
O, wypchnąłeś już ją do środka.
Dobra, jest już w środku. Dobra, tak wygląda nasza wata w środku.
Teraz posypy.
Pachnie słodziaśnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz pora na strzelającą posypkę, czyli standard, jeżeli chodzi o mnie. I myśli, że będzie strzelać na cukrze. Proszę cię.
Nie, wydaje mi się, że nie. Ale nie będzie tu strzelać, co nie? I strzela!
Nie strzela, jest.
Jest! Bo z lodami to miałeś problem.
Kitkowa cukrowa wata gotowa, tak więc zamykamy ze strzelającą posypą.
<laughs>
Zestawiamy naszą maszynę do waty cukrowej. Trzeba będzie tu sprzątnąć. No i co, wydaje mi się, że to jest pora na test naszej pysznej waty cukrowej ze strzelającą posypą. Czy myślisz, że będzie dobra? Ma być o smaku cukierkowym ze strzelającą posypą. Jak myślisz?
Będzie kwaśno-słodka.
Kwaśno-słodka myślisz?
Mhm.
Ja myślę, że...
Poczekaj, pokaż mi, jak wygląda. Bo wygląda bardzo ładnie, serio.
Cukier to jest specjalny, tak wiecie, rozsypany dookoła, żeby nie było właśnie takiego...
Aha.
O, patrz, jeszcze cukierki. Złoto. O, zobacz, teraz elegancko wygląda.
Ej, ładnie. No.
Dobra, no to co, chyba pora stestować kawałka.
Strzelasz? Strzelasz!
Powiem tak, bardzo dobra. Jedyny minus, że nie możecie jej tak gryźć. No, mi strzeliło! Że nie możecie jej tak gryźć, tylko musicie ją jakby rozpuścić w ustach, tą watę cukrową. Nie wiem, czy ty gryziesz watę cukrową, czy rozpuszczasz, tak?
Gryzę.
No to nie możesz jej gryźć. Możesz spróbować sobie, chcesz?
Czemu nie mogę gryźć?
No bo ona wtedy, wiesz, ta posypka jest bardzo twarda zawsze.
Tutaj. Ty.
No to ty ci powiedziałem, no!
Wow!
Ej, co ty robisz?
Dobra. O matko!
Jak smakuje?
Ale mi to gardło strzeliło. <laughs> Reklamacja!
<laughs> Jaka reklamacja? Nie ma reklamacji, kupiłaś, to teraz masz. No to widzicie, tak prezentuje się nasza pyszna wata cukrowa. Ja mam nadzieję, że ogólnie takie coś by się wam podobało, w sensie, o, słyszycie, strzelająca posypa. Piszcie oczywiście w komentarzu, co mamy zrobić dalej, jaką następną rzecz, jedzenie, może... To możemy teraz wymyślić. Były płatki, były lody, teraz mamy watę cukrową.
Jeszcze był baton Kitka.
A baton kitka, ale tam nie było opakowania, więc jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili nowego batona kitkowego, bądź może jakiś <gasps> napój kitkowy musimy zrobić, przecież to jest sztos. Zrobimy Coca-Colę kitkową.
Na 3000 łapek w górę.
3000 łapek w górę i robimy kitkową watę cukrową już mamy. Dobra, no to co, nie przedłużamy, na razie wam wszystkim.
Pa!